Cześć, tu MacGuffin. dwudziestu jeden żołnierzy postawiono w obronie fortecy przeciw dziesięciu tysiącom Afgańczyków. To ich ostatnia linia obrony. Dziś pokażę wam indyjski film wojenny z dwa tysiące dziewiętnastego roku, zatytułowany Kesari. Uwaga, spoilery, pilnujcie się. Film rozpoczyna się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku, gdy wojska indyjskie były rządzone przez kolonizujący rząd brytyjski. Na granicy między obszarem indyjskim kontrolowanym przez Brytyjczyków a Afganistanem znajduje się Fort Gulistan. W forcie stacjonuje odważny pułk Sikhów brytyjskiej indyjskiej armii. Głównym bohaterem filmu jest Ishar Singh, hawaldar tego pułku. Pewnego popołudnia Ishar i jego towarzysze, żołnierze patrolują granicę. Gdy słyszą krzyk kobiety, po drugiej stronie granicy grupa afgańskich plemiennych mężczyzn zamierza zamordować zamężną kobietę, ponieważ odmawia przyjęcia męża, którego jej rodzina wybrała bez jej zgody. Dowodzi nim samozwańczy prorok Saidullah, który bierze na siebie odpowiedzialność za zabójstwo nieszczęsnej kobiety. Ishar chce interweniować, ale wyższy oficer brytyjski Lawrence rozkazuje mu pozostać na swoim miejscu, ponieważ zamieszanie na miejsce po drugiej stronie granicy, gdzie ich zasady nie obowiązują. Kobieta jest sekundę od ścięcia głowy, gdy jej rzekomy mąż zostaje postrzelony i zabity. Ishar buntuje się przeciwko bezpośredniemu rozkazowi swojego przełożonego, aby ją uratować. Biegnie na drugą stronę i kontynuuje zabijanie każdego, kto próbuje go zatrzymać. Afgańska kobieta jest proszona o ucieczkę, a każdy, kto próbuje ją zatrzymać, jest zabijany. W końcu mężczyźni udają się na łowy Ishara i próbują zdjąć mu turban, aby go obrazić. Jego współsikhowie idą za jego przykładem i atakują wrogów. W końcu Afgańczycy zostają pokonani, a Saidullah zostaje przepędzony, ale Lawrence jest wściekły za zuchwałość indyjskich żołnierzy. Jest on bardzo rasistowski wobec wszystkich, którzy nie są Brytyjczykami i uważa, że wszyscy Hindusi są tchórzami. Pisze on silne sprawozdanie, informując swojego zwierzchnika o nieposłuszeństwie Ishara. W następnej scenie Ishar i jego towarzysz Gulabo rozmawiają na zewnątrz fortu, kiedy nagle ktoś strzela w Gulabo w ramię. Wściekli afgańscy żołnierze zaatakowali fort z powodu tego, co Ishar zrobił wczoraj. Indyjski oddział przygotowuje się do walki. W trakcie wymiany ognia Ishar schodzi z fortu na terytorium wroga. Następnie używa ładunku wybuchowego, aby zaatakować ich w momencie, gdy się tego najmniej spodziewają. Dzięki swojej sprytnej strategii wróg musi się wycofać. Dowódca chwali go za jego odwagę, ale nie może mu darować nieposłuszeństwa rozkazu. Dlatego też zostaje przeniesiony do sąsiedniego fortu Saragarhi. Nikt nie chce pracować w forcie Saragarhi, ponieważ leży on pomiędzy dwoma większymi fortami i służy głównie do przesłania wiadomości między nimi. W Saragarhi nigdy nie dzieje się nic, dlatego przydzielono tam tylko dwudziestu jeden żołnierzy, w tym Ishara. Zanim Ishar wyruszył na nowe stanowisko, Lawrence zadzwonił do niego i upokorzył go, nazywając go niewolnikiem brytyjskiego rządu. Ishar został zmuszony do przeprosin, a jego tchórzostwo zostało obarczone winą za hinduskie ziemię.
Niemniej jednak powstrzymał się od odpowiedzi, aby nie być dalej karanym. Następnego dnia Ishar wyrusza do nowego fortu. Po drodze zbliża się do niego afgańska kobieta, którą uratował. Nie rozumieją się nawzajem, ale Ishar rozumie, że dziękuję mu za uratowanie życia. Przyjmuje słodki deser od niej, zanim kontynuuje podróż. Po dotarciu do fortu zostaje przywitany przez Koprala Lala i jego asystenta Gurmukha Singha. Ishar jest zszokowany, widząc, jak młody jest Gurmukh. Ma tylko dziewiętnaście lat i zna angielski lepiej niż ktokolwiek inny w forcie. Ponieważ Ishar przybył szybciej niż wszyscy się spodziewali, zostaje pozostałych żołnierzy, którzy oglądają walkę dwóch kogutów. Nikt nie jest w mundurach ani nie przestrzega zasad, których żołnierz powinien przestrzegać. Widząc Ishara, stają w szeregu, ale nie udaje im się mu zaimponować. Krytykuje oddział za haniebną postawę wobec całej społeczności Sikhów. W ramach kary proszeni są, aby się ze sobą zmierzyli, podczas gdy koguty je obserwują i nie wolno im przestawić, dopóki zwierzęta tego nie zażądają. Jeden z żołnierzy pyta, jak kogut powie im to i zostaje zmuszony do biegu wokół fortu z zadawaniem głupich pytań. Ishar zostawia Lala do nadzorowania kary. Żołnierze biją się przez resztę dnia, podczas gdy jeden z nich nadal krąży po forcie. Kilka godzin później Ishar znajduje ich, żartujących i śpiewających. Na pytanie, dlaczego przestali, Lal twierdzi, że koguty poprosiły ich o to. Wydawało się, że wydają dźwięki przypominające cook. Dlatego oddział myślał, że są to brytyjskie koguty, które chcą być ugotowane. I zrobili to, co zwierzęta im mówiły. Ishar powstrzymuje się od śmiechu i karci Lala za niewłaściwe wykonywanie obowiązków. Nakazuje mu głodować przez najbliższy tydzień. Jego towarzysze żołnierze stają w obronie i twierdzą, że również zostaną ukarani obok Lala, ponieważ jest ich kompanem. Ishar zgadza się i kontynuuje torturowanie grupy przez następne dwa dni. W tym czasie dowiadujemy się, że każdy z dwudziestu jeden żołnierzy ma swoją rodzinę, którą mają nadzieję zobaczyć wkrótce. Ojciec jednego z mężczyzn nosił te same buty przez całe życie, więc przygotowuje parę butów jako prezent. Inny jest ojcem, któremu żona właśnie przysłała list z odciskami dłoni swojej miesięcznej córki. Podobnie z ludźmi, którzy byli uciskani ze względu na swoją klasę społeczną i tymi, którzy tęsknią za swoimi matkami. Po dwóch dniach bez jedzenia żołnierze zaczynają narzekać. Ishar współczuje im i pozwala im zakończyć karę wcześniej. Jednak żołnierz o imieniu Chanda odwetowo mówi, że nie potrzebuje litości od Ishara, nie lubi Ishara i uważa go za sługę Brytyjczyków. Kucharz o imieniu Daat wyjawia, że Ishar również nie jadł przez ostatnie dwa dni i prosi żołnierzy, aby zdecydowali, co chcą zrobić w związku z tą sytuacją. Gdy pytają Ishara, dlaczego ukarał siebie za ich błąd, odpowiada, że nie odważyłby się jeść, gdy jego towarzysze umierają z głodu. Udaje mu się zdobyć ich serca tym komentarzem i razem uczestniczą w uczcie. W międzyczasie Saidullah, Afgańczyk, który wcześniej próbował zabić tę kobietę, organizuje spotkanie z przywódcami trzech afgańskich plemion. Dotąd walczyli przeciwko brytyjskiemu rządowi na własną rękę, a jeśli będą kontynuować walkę jako zespół, będą mieli większe szanse na zwycięstwo. Przywódcy plemion zgadzają się i zaczynają opracować plan ataku.
Planują zdobyć wszystkie trzy forty w tym samym dniu, zaczynając od tego, w którym jest Ishar, ponieważ jest najłatwiejszy do zdobycia. Saidullah przewiduje, że zabiją dwudziestu jeden żołnierzy w ciągu mniej niż dwóch godzin, ponieważ ich armia liczy około dziesięć tysięcy ludzi. Po pokonaniu oddziału Ishara ruszą w kierunku pozostałych dwóch fortów i zdobędą je również. Gdzie indziej Ishar dowiaduje się, że ich informator z pobliskiej afgańskiej wioski jest zaginiony od dwóch tygodni. Zakładając, że coś jest nie tak, Ishar i Lal udają się do tej wioski, aby zbadać sprawę. Znajdują wioskę wypełnioną kobietami, dziećmi starszymi, ale bez młodych mężczyzn. Ponadto obowiązek budowy meczetu spoczywa na starszych i kobietach wioski. Po powrocie do fortu tego dnia Ishar ogłasza, że chce pomóc wiosce w budowie meczetu. Większość żołnierzy jest przeciwna temu, ponieważ ich religia nie jest zgodna z islamem. Niemniej jednak Ishar idzie sam i zaczyna pomagać wiosce. Południe dziecko ledwo unika śmierci pod upadającym sufitem. Ishar ratuje, a w zamian zostaje uratowany przez swoich towarzyszy, którzy przychodzą mu z pomocą. Po kilku dniach udaje im się ukończyć meczet, a staruszka karmi ich każdego migdałem. Jeden z żołnierzy zachowuje migdał jako coś cennego, ponieważ przypomina mu o jego matce. W kolejnej scenie żołnierze są na swoich stanowiskach, gdy dostają wiadomość z sąsiedniego fortu, prosząc ich o ostrożność, ponieważ afgańska grupa ma zamiar zaatakować ich. Ishar spogląda przez swoją lornetkę w kierunku odległej góry, ale nie widzi nikogo. W momencie, gdy myślą, że to fałszywy alarm, rozlega się dźwięk wojennych bębnów. Jeden mężczyzna, a za nim setki, a następnie tysiące pojawiają się w polu widzenia. Tłum robi miejsce dla Saidullaha, który schwycił kobietę, którą Ishar kiedyś uratował, aby ogłosić rozpoczęcie wojny. Saidullah odcina jej głowę, a tłum wybucha oklaskami. Następnie Ishar otrzymuje list od swoich przełożonych przez słup lampowy. Gromadzi żołnierzy i informuje ich, że otrzyma jej rozkaz wycofania się i ucieczki, aby uratować życie. Głośny śmiech przerywa Ishara, gdy żołnierz, który słynie z tego, że nigdy się nie uśmiecha, wybucha śmiechem przede wszystkim. On i reszta żołnierzy uważają za zabawne, że Brytyjczycy wierzą, że Sikhowie uciekną jak tchórze. Ishar rozumie ich sentyment, ale prosi ich o jeszcze jedno przemyślenie, ponieważ ich śmierć jest potwierdzona, jeśli zdecydują się walczyć. Chanda, który nigdy nie lubił Ishara, uważa, że próbuje podważyć ich ducha i boi się wejść na pole bitwy. W odpowiedzi Ishar wchodzi do pokoju i wychodzi w safranowym turbanie, symbolizującym odwagę. Gra na wojennym bębnie i zabija pierwszego wroga, aby rozpocząć bitwę. Wszyscy przygotowują się na swoich stanowiskach, z wyjątkiem dziewiętnastoletniego Gurmukha, który wydaje się być zdezorientowany. Pyta Ishara, dlaczego kłamał wobec oddziału, mówiąc, że przełożeni chcieli, aby uciekli, podczas gdy faktyczne rozkazy były do walki. Ishar wyjaśnia, że dając żołnierzom wybór, udowadnia, że nie są tchórzami, jak kiedyś powiedział Lawrence. Następnie rozkazuje kucharzowi podawać wodę wszystkim rannym, nawet wrogom. Rozpoczyna się strzelanina, a dźwięk ciągłych strzałów towarzyszy im. W kierunku sikhowskich żołnierzy zostaje rzucony ładunek wybuchowy, co powoduje upadek jednego z ich fortu.
Zanim zostaje zabity, łapie go jeden z towarzyszy. Są na celowniku przez najbardziej wprawnego strzelca wroga, ukrywając się za kamieniem. Zanim zdąży ich zastrzelić, Ishar robi to samo z nim. Gdy bezpiecznie dostają się do środka, Ishar strofuje Gurmuka za to, że nie zastrzelił mężczyzny, który rzucił ładunek wybuchowy. Gurmuk odpowiada, że nigdy nikogo nie zabił i boi się oddziału wroga. Bez straty czasu Ishar przydziela mu obowiązek przy słupie lampowym, skąd musi ciągle wysyłać aktualizacje do innych fortów. Gdy Ishar wraca na swoje miejsce, oddziały wroga zaczynają się wycofywać. Saidullah i przywódcy plemion podchodzą z białą flagą, prosząc o rozmowę. Przywódcy obu stron spotykają się, a Ishar natychmiast rozpoznaje Saidullaha. Pyta, czy Saidullah jest gotów ryzykować swoim życiem, czy tylko potrafi zabijać bezbronne kobiety. Podczas gdy przywódcy plemion są spokojni, Saidullah płonie z wściekłości, obiecując, że tego samego dnia stanie na turbanie Ishara. Dwóch sikhowskich żołnierzy przekazuje dwóch afgańskich więźniów, którzy zostali wcześniej aresztowani. Ishar twierdzi, że nie zabijają ludzi, którzy się poddają. Jednak okazuje się, że więźniowie są przynętą, gdy tylko zdejmują z nich chustki z twarzy, dochodzi do eksplozji, która zabija kilku afgańskich żołnierzy. Walka trwa dalej, ale teraz rywale dotarli już do zewnętrznych murów fortu. Kolejny żołnierz ginie od strzału, podczas gdy Afgańczycy zaczynają uderzać w drzwi fortu. Trzech żołnierzy zostaje wysłanych, aby zatrzymać łamanie się drzwi. Tymczasem Ishar skupia się na strzelcu, który zabił żołnierza. Przypina swoją monokl do karabinu, żeby lepiej celować i zabija go pojedynczym strzałem. Na dole żołnierze czekają, aż wrogim oddziałom zabraknie amunicji i przystąpią do ataku. Udaje im się zabić wielu wrogów, ale nadal nadchodzą nowi. Nagle zostaje postrzelony żołnierz o imieniu Bola. Podczas ostatniej minuty swojego życia mówi, że jest szczęśliwy, ponieważ śmierć sprawia, że wszyscy stają się równi i nie jest już gorszy od wyższej kasty. Inni próbują zatrzymać jego krwawienie, a jeden z towarzyszy oferuje nawet swój turban, żeby przykryć ranę, ale Bola umiera w końcu. Wkrótce wyczerpują amunicję i muszą znaleźć inny sposób, aby powstrzymać rywali. Otwierają drzwi, sprawiając wrażenie, że się poddają, zanim zaatakują grupę na zewnątrz. Pomimo że jest ich tylko kilku, walczących przeciwko stu, dają wspaniały popis odwagi i zabijają jak najwięcej ludzi. Z ostatnim tchem Lal prosi jedynego całego żołnierza, żeby wszedł do środka i zamknął drzwi. Robi to, ale jest poważnie ranny. Zanim umrze, siada obok ciała Boli i recytuje żart, który kiedyś nienawidził. Na zewnątrz Lal umiera, patrząc na obrazek odcisku dłoni swojej córki. W międzyczasie pod murem gromadzi się kilka ciał. Afgańczycy używają ciał i lin, aby wdrapać się na fort. Pierwszych kilku mężczyzn zostaje pokonanych, ale potem pojawia się ich więcej. Ostatecznie ginie także ostatni towarzysz, który rzuca się z muru i pociąga za sobą kilku Afgańczyków. Detonuje również ładunek wybuchowy i zabija wielu ludzi tuż przed śmiercią. Teraz na miejscu pozostaje tylko Ishar, Gurmukh i Chada.
Z dwudziestu jeden żołnierzy. Ishar rozkazuje im zostać na górze, przy słupie lampowym, podczas gdy on sam stawi czoła całej armii. Wróg w końcu dostaje się do fortu i jest witany przez przywódcę. Pierwsza osoba, która go atakuje, zostaje przecięta przez brzuch, co wprowadza innych w szał. Ishar jest otoczony, ale walczy jak dziki zwierz i przez kilka minut stoi na polu bitwy przeciwko hordzie wrogów. Nagle przestaje, gdy zauważy, że mężczyzna, którego miał zabić, to młody chłopiec, który strzela mu w ramię, co go osłabia, a nie złamuje ducha. Czata także przyłącza się do walki i zostaje zabity wieloma nożami wbitymi w jego ciało. Gdy Ishar nie ma już broni, walczy kamieniami, ale ostatecznie zostaje pokonany. To chłopiec, którego wcześniej nie zabił, zadaje mu ostateczny cios. Saidullah wkracza do fortu i zabija biednego kucharza, chociaż ten podaje wodę afgańskim żołnierzom. Następnie próbuje zdjąć turban Ishara. Z całej swojej pozostałej siły Ishar zadaje Saidullahowi cios w gardło i zabija go. Zaczyna zapadać zmrok, a inne forty prawdopodobnie już wezwały pomoc. Żołnierze byli w stanie ukończyć misję nawet po swojej śmierci. Przywódca plemienia rozkazuje wszystkim trzymać się z dala od turbanu Ishara. Pod wrażeniem jego odwagi odchodzi, ale drugi przywódca wciąż chce usłyszeć płacz Sikhów. Zapalają słup lampowy, czekając na płacz jedynego ocalałego członka, Gurmuka. Zamiast tego odważny nastolatek wychodzi na zewnątrz, krzycząc o krzyk wojenny Sikhów. Następnie chwyta przywódcę i inicjuje wybuch granatów przy jego ciele, co skutkuje ogromnym wybuchem i śmiercią wielu osób. Na koniec ocalali Afgańczycy plądrują fort i podpalają go. Potem brytyjski parlament uhonorował męczenników brytyjskim Orderem Zasługi, najwyższym odznaczeniem, jaki mógł otrzymać indyjski żołnierz. W pamięci odważnych żołnierzy wybudowano również dwie gurdwary, które są nadal odwiedzane przez wielu turystów każdego roku. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.